W jakim świecie będziemy żyli za kilka lat? A w jakim będą przyszłe pokolenia?
Czy wiesz, że w naszych domach produkujemy ponad sześćdziesiąt ton odpadów na sekundę?
Część śmieci trafia do lasów. Tylko w Polsce dzikie wysypiska zajmują w sumie powierzchnię małego miasta.
Wyrzucona do lasu plastikowa butelka rozkłada się kilkaset lat.
Niedopałek papierosa zniknie dopiero za pięć lat. A przecież to nie tylko papier, ale również ołów, arsen, nikotyna, smoła, które zanieczyszczają środowisko.
Nie chcemy, żeby lasy znikały ani zamieniały się w wysypiska śmieci.
Chcemy, żeby nasze dzieci mogły zobaczyć zielone drzewa.
I oddychać świeżym powietrzem. Dlatego sprzątajmy po sobie i innych. To nic trudnego zabrać z lasu śmieci, które znajdziemy na spacerze.
To ode mnie i od ciebie zależy, czy lasy przetrwają. Dlatego zadbajmy o nie wspólnie już dzisiaj.
Nie tylko Szwajcaria, Belgia czy Francja słyną z czekolady. Czy można stworzyć czekoladowe imperium w Polsce? Na dodatek w niewielkiej podkarpackiej wsi polski mistrz cukiernictwa udowodnił, że tak.
Ręcznie rozlewamy. A proszę bardzo spróbować, jak to wygląda. Czy to jest łatwa praca, czy ciężka?
To ciężko.
No tutaj mamy prawie dwa kilo czekolady, także nie jest Słodki ciężar.
A, słodki ciężar, słodki.
Z klimatem i z pasją. Niedziela, Polsat News, szesnasta trzydzieści.
Piotr jest osobą upośledzoną w stopniu e, umiarkowanym.
Miał całe gospodarstwo, które odziedziczył po ojcu.
To wszystko kiedyś było pana.
Tak.
A dzisiaj co pan posiada?
Tylko to, co, ma, to, co mam na sobie.
Lokalny biznesmen zaproponował mu współpracę.
Piotr przekazał panu Romualdowi ziemię i budynki, a pan Romuald mu obiecał, że będzie nim się zajmował, będzie go właśnie żywił, karmił.
Państwo w państwie w niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy na nowy dzień z Polsat News. Joanna